Jeżeli zatem interesuje Cię praca na giełdzie, bądź zwyczajnie chciałabyś, bądź chciałbyś zobaczyć, jak ta robota wygląda na co dzień, albo jeżeli zwyczajnie szukasz nowych możliwości rozwoju zawodowego, to myślę, że powinnaś bądź powinieneś aplikować na kolejną edycję naszych warsztatów stacjonarnych z tradingu I am a Day Trader. Warsztaty stacjonarne z tradingu I am a Day Trader odbywają się tutaj, w trading roomie Iceberg Trading w Bydgoszczy i trwają przez 5 dni. 5 pełnych sesji giełdowych, podczas których nabędziesz odpowiednią praktykę i niezbędną praktykę do tego, żeby funkcjonować dalej na rynku giełdowym w Stanach Zjednoczonych. To jest niesamowita okazja, żeby zobaczyć, jak ta robota wygląda od środka. Pograć tutaj wspólnie ze mną, a także innymi osobami, które pracują w tym miejscu i nabyć nowe, niesamowite umiejętności, które później będziesz mogła bądź przekuć na prawdziwe pieniądze. Najbliższe edycje warsztatów stacjonarnych ogłaszamy na naszej stronie internetowej Iceberg Trading. Link w opisie tego filmu. No i co? No i do zobaczenia na kolejnych edycjach. Myślę, że będzie to bardzo mądra i przede wszystkim przynosząca dużą zwrotowość inwestycja, która w długim terminie powinna przynieść Wam satysfakcjonujące wyniki finansowe. Do zobaczenia na kolejnej edycji warsztatów stacjonarnych. Ja się nazywam Patryk Chyła, to jest Iceberg Trading. Pozdrawiam.